Widzowie, tutaj co widzicie, to taki wielki debil. I ogólnie nazywa się Miłosz Focus. I co on robi, to hejtuje wszystkich. Patrzcie, co on robi. Oni nic mu nie zrobili, a on po prostu chce zniszczyć. I że jestem normalny, to wpisałem mu w komentarzach, kurwa. Wszystko, <laughs> ja pierdolę. I czekaj, gdzieś, patrzcie. Głowa. No to kurwa właśnie tutaj mnie wpisał. Na początku. Bruch, jakby ja rozumiem, że ty chcesz być cool, ale on mnie nawet zablokował w komentarzach. Zobaczcie. Guest 137. Ja już ciebie ukrywam na moim kanale. Na zawsze i nie myśl, że cię przywrócę. Nigdy cię nie przyjmę, frajerze. <laughs> Moja reakcja jest taka. Zajebiście! Bruch. Dosłownie. Jakby nie zgadzam się na rozmowę z rodzicami. Miłoszka. I gdzie jest? O, to jest zarąbisty pomysł. Zgłaszaliśmy go i jeszcze ten, jaki mam. No i on ma w ogóle mędy w głowie. I o co mi chodzi, to już tłumaczę, że chłop, kurde, dosłownie nawet nie ma mózgu i nie zdaje sobie sprawy, kogo hejtuje. I patrzcie, jakie on ma filmy.
Czy nie lubisz Zoran Minecraft?
No widzisz. Tak jest psychika. On pewnie, znając życie, musiał cały czas wyszukiwać, wyłączać to, bo na pewno powiedział jest, albo I don't know. I ten myśli, kurde, sobie, że scary muzyka. Jeszcze co da do Gienia i wszystkich moich przyjaciół do niego napisał o niego. I Gienio napisze, że tak to młody już ma przesrane.
Dosłownie, dziecko już nie jaki jest w tarapatach. Bruch. Jakie to gówno.
Byku, ja ci zaraz dam cip cip taś taś. Byku, ja ci zaraz dam cip cip taś taś.
O, jakby to pokazać rodzicom. Uuu. I tu i mnie nawet zablokował, bo go pocisnąłem. Gdzieś tu na jakichś shortach to było.
Blue blue blue. Voice.
Patrz. Tu jest pierwszy bruch. Ja wiem, że ty robisz trzecią wojnę światową, ale czy ty ogarniesz, mówisz, że ta baba jest kidem, chciałam napisać, a mi źle wyszło, i jakieś inne rzeczy, a ty tylko myślisz, że to tuf. I patrz, on mi nawet zablokował. Wszyscy mówi real, a ja dostałem mózg. Ja po nikomu nie jestem w stronie, tylko mówię, ty myślisz, że ty ją dominujesz, a w rzeczywistości jesteś osobą, którą ma max 7-8 lat, więc się nie popisuj. I tak jeden zgłoś tego użytkownika. A wiecie co, już się nudzę. I zrezygnuję z... I on dołączył w grudniu, to o tym. I powinien już mieć wiele subskrypcji, ale że ma za to... Jak tu widzicie, zobaczcie. Ogólnie zobaczcie, jaki ma pokój, kurwa, syf.
Byku, ja ci zaraz
Przerwa reklamowa.
I popatrzcie, czy ja mówię, ja po prostu jestem, patrzcie. I tu nadałem posta. Te dziecko myśli, że śpi popi. Ach, trochę to dziwnie szło, ale popłaczę widzowie, pora pocisnąć bachora, no to Po tym, a tutaj już możecie zobaczyć już na postach moich. Ale do rzeczy, to jest chore, jak on się zachowuje wobec ludzi. Powinni... Ja pierdolę. On myśli, że jest to tuf.
Hejcia widzowie, tu znowu ja, a ten short to jest dodatkowy odcinek dalszego
I am Poland. O nie, właśnie powiedziałaś: jestem Polską. Powiedz: I am from Poland.
I tutaj jeszcze kolejny.
I am Poland.
Bruch, ty wszystko dajesz komentarze dla widzów, bo myślisz, że wszyscy cię wtedy subują, lol.
Oh, I am from Poland. Dokładnie. O rety, ale swoje imię chociaż potrafisz powiedzieć, prawda? My name is Iza. No i pięknie.
To jest chore, bo to raczej tylko... Ale prawdopodobnie musimy go zgłosić do rodziców. Patrzcie, jakie ma jeszcze logo. Nie, trzeba go zgłosić. To już nie ma żartów. Dziecko musi iść się ogarnąć dosłownie tak. Zgłaszam oliwkę. Jo, i co z tego? I dosłownie on jedyny mnie zablokował. I popatrzcie, co on tu robi. Życzę ci wszystkiego najgorszego i śmierci na twoje urodziny. I to jest trochę nienormalne. Bo to od kiedy się... To powinno się zgłosić to. Dlaczego? Sam YouTube nie mówił chyba, albo że dziecko nie ma rozumu, że nie wolno rzucić takich rzeczy. Można to załatwić innym sposobem, młody. Następny to post. Hejterka już mają autyzm. Bruch jakby... Bruch, on jeszcze tu każe być miły i takie tam. On takie zawsze mówi. I jeszcze mają autyzm, to on jeszcze nie wie, kurde, co mu czeka. I patrzcie, jakie ma... O mój Boże! Ja pierdolę. On tak serio? On tak serio, ja pierdolę.
Jeśli ktoś nie ma o co chodzi, to jest taka bajka niebajkowa, to typu bajki dla dorosłych, a on to ogląda. Kurwa, nie ma. Ale to zobaczymy, co by się stanie, jeśli. Najgorsze jest to... Czekaj, i moje, bo... To jest, nie polecam, jeśli masz około 8-7 lat, to ile ten bachor ma, to nie polecam. O, tu Vivus! Vivus.pl! Subujemy. Dobra, nie zapiszę tego na liście. Zapiszę takiego na liście, tej liście, co udostępni. I on myśli, że jak ma starego... Czekaj. I on tu odchodzi z YouTube'a. I z tego co słyszałem, to on mówił wulgaryzm taki. Do hater shut up. Bruch, on pewnie znajdzie się. Czy lubisz? Tak. Bo on ma... Przecież ja... Bruch. Za dużo mówię tego brucha, ale do rzeczy. Przeczytajcie sobie to, co on robi. I on dosłownie, on myśli, że tego nie robi. Ja pierdolę. WTF. O, widzi! Widzi! Nie widzicie? Nie widzicie? Nie widzicie? 18-24 lata tu widać. No. Pierdolę. YouTube spierdalaj. Dla was nauczka. Ja pierdolę. Ja do niej nie będę hejtować, bo to tylko widz.
Czekaj. Gdzie to było? Dostałem skrót. Hashtag, no ja pierdolę. Ten mówi sobie, że ma nowy hashtag. Dla Miłosza w ogóle. Tego nie warto robić. Sorry za przerwanie, ale tak po prostu mega to nie lubię. Ja pierdolę. Mega to nie lubię. Ej, stary, czy ty nie przypadkiem nie wziąłeś sobie, nie zainstalowałeś tego średniego? Ja pierdolę i bardzo dobrze. Z YouTube? No. No. I to jest najdłuższy film na YouTube. Jakby chciał wiedzieć, to dodali takiego moda. Takie coś mi się wyświetliło. XD. Koszty. Osiągnij cel na Hipster Premium. Korzystaj z YouTube. No. Idź sprzątać. Hejterka Miłosza wokół ze Śląska to jest... Nie wiem, czy wiecie, ale nie wolno mówić nazwiska tak bardzo nieznajomym osób, ale to rzeczy. Kurwa. Hejterka Miłosza to... No, to jedynie głupie zdjęcie, ale tak no. Czekam... Nie. Czekam.
Bruch. To jest nienormalne, zamknij mordę, cwelu. On pewnie to usłyszał od internetu i tyle zamiast od kolegów. To nie dziwię się sobie, że koledzy go biją, jak usunąć kanona. Ty, dla... Tu to dla... Bruch. Może ty usuniesz? Ej. No bruch, a czyli co? Jakby coś to dla niego powinien być, bo on łamie praktycznie wszystkie zasady, ja już go zgłosiłem. Warto go zgłaszać, mówię wam. Spierdolaj się. Tak mówisz? Tak traktuję swoich widzów. Jeśli... O ku... Bad news. Ja pie... Nie. Nie. A, myślałem, że to od tego kida. Please will hide your favorite. Bruch. Dobra, się już boję oglądać jego postów, pa.